Karnym. Sparty, Karpow.
I próba uderzenia. Już mamy tutaj sytuację i mamy gola!
Dobitka. jeden zero!
No, dobrze zaczyna się to spotkanie dla Leksadu, dobił strzał Szałach.
Tak jak, tak jak wspominałem, mocny, mocny początek. Yy, znak firmowy Leksadu i mamy jeden zero. No bardzo szybko, bardzo szybko.
To zwiastuje tylko e, same emocje, także już w drugiej minucie bramka strzelona przez Szałacha dla Błękitny, przepraszam, dla Leksadu Kościelec.
Do Piotrowskiego.
Piotrowski, uderzenie i gol!
Piotrowski i proszę bardzo, jeden jeden.
Raz wyszli tak naprawdę Spartanie i mają bramkę wyrównującą.
Tak, tak. No, no nic nie zwiastowało tego, że ta bramka y, dla Sparty może, może wpaść. No tym bardziej przed chwileczką słupek. E, Wydawało się, że y, mógł faktycznie pomóc sobie przy tym.
Baranek, uderzenie, ale tutaj bramka!
Oj, bramka! Bramka na dwa jeden!
No błąd tutaj Szatkowskiego.
No nieprzyjemne uderzenie, bo ta piłka tak spadała w ten słupek, natomiast no też trzeba przyznać, że jednak chyba Szatkowski popełnił błąd.
Yy, tak, no chyba myślał, że po prostu łatwo złapie ją w ręce, a ona gdzieś tam śliznęła mu się gdzieś pod pachą.
Dalej Dziaszyk przy piłce.
Mikołajczak.
Dziaszyk, zobaczmy.
Jacek już w polu karnym.
Do Borka i trzy jeden!
I Emil Borek na trzy do jednego.
trzy jeden. Emil Borek.
No na dwa razy tutaj próbował świeżo wpuszczony Dziaszyk. W końcu udało mu się dobrze podać i...
Tak, tutaj z prawej strony dobrze popracował Dulk, dał y, piłkę do y, Dziaszyka, który no po wejściu już y, zanotował asystę. Emil Borek, rozmawiałem z nim przed meczem, trochę narzekał na swoją dyspozycję strzelecką w ostatnim, y, w jakiś sposób zapisać się. Oj, oj. I bramka kontaktowa!
I bramka!
Bramka kontaktowa, no niepewna interwencja Marka Szlenka, który też gdzieś nie porozumiał się z obrońcą. No i wypuścił tą piłkę wprost pod nogi.
Właśnie nie zwróciłem uwagi troszeczkę.
Ze mną trener Sparty Grębocice, pan Paweł Rząsa. Panie trenerze, pierwsza porażka w sezonie i trzeba przyznać, że w tej końcówce jeszcze ta piłka meczowa na remis była.
Tak, druga połowa bardzo dobra w naszym wykonaniu, jeżeli chodzi o sytuacje bramkowe, mieliśmy ich kilka. No brakowało na pewno tej skuteczności w ostatnich dziesięciu minutach. Myślę, że przynajmniej mieliśmy dwie sytuacje, które powinny paść bramka dla nas na, na te trzy trzy. No szkoda, bo uważam pod względem tej drugiej połowy, że remis byłby sprawiedliwym wynikiem.
Ta pierwsza połowa w waszym wykonaniu ciut słabsza.
Bardzo z dużym respektem podeszliście do, do, do przeciwnika. Czy taki był plan, czy, czy też ta kontuzja w tygodniu Szymona Michałowicza trochę pokrzyżowała plany, jeśli chodzi o ofensywę?
Tak, środowy Puchar Polski z Miedzią Legnica troszkę nam pokrzyżował plany, bo e, środkowy obrońca z pierwszego składu, bramkostrzelny, zdobył w tej rundzie już pięć bramek, e, ma rozbity łuk brwiowy, tam złamanie, jest też jeszcze jednej kości pod, pod okiem i e, będzie pauzował prawdopodobnie całą rundę. Do tego drugi środkowy obrońca z pierwszego składu, który we wszystkich meczach grał, dzisiaj był w pracy. Musieliśmy tą obronę zbudować od nowa. I o, jeszcze jeden zawodnik, któremu kontuzja doskwierała po meczu z Miedzią Legnica, dzisiaj na rozgrzewce zgłosił, że jednak nie da rady grać. Zagrał zawodnik w wieku juniora, ale jesteśmy z niego generalnie zadowoleni, spisał się bardzo dobrze. No ale tak zgadza się, nie byliśmy w pełnym składzie. Co nie zmienia faktu, że no ta pierwsza połowa była troszkę słabsza w naszym wykonaniu, i, ale z drugiej odpowiedzieliśmy, myślę, że bardzo odważnie, bardzo ofensywnie. Tych sytuacji było bardzo dużo, zdobyliśmy bramkę, mogliśmy tych bramek zdobyć więcej i pod względem tej drugiej połowy wydaje mi się, że, że, że ten remis byłby zasłużony dla nas, dla obydwu stron.
Duży ścisk zrobił się w czołówce, w czołówce tabeli. Nie wiem, czy widział pan już wszystkie wyniki, natomiast wy, Konfeks i Leksad macie po piętnaście punktów. Niżej Chojnowianka, która też ma trzynaście. Jak pan widzi walkę o, o, o to przodownictwo, przynajmniej jeśli chodzi o rundę jesienną?
No tak, ja objąłem zespół po spadku z czwartej ligi. Stan, jaki zastałem, był to taki, że nie mieliśmy jedenastu zawodników do, do składu. Tak, tak naprawdę ściągnęliśmy kilkunastu zawodników, byliśmy bardzo aktywni na rynku transferowym w tym okienku. No i zobaczymy, gdzie będziemy. Tak naprawdę daliśmy sobie czas w tej rundzie zobaczyć, jak będziemy wyglądali, gdzie są deficyty w zespole, gdzie wszystko idzie ok. Usiądziemy po, po tej rundzie, zobaczymy, w którym miejscu jesteśmy. Myślę, że będzie pozytywnie, będziemy gdzieś tam, myślę, że w górnej części tabeli, ale ta liga wydaje mi się, że jest dużo silniejsza niż, niż rok temu, jest silny Leksad, wydaje mi się, że Chojnowianka, Konfeks, Legnica tak samo są to bardzo wymagające zespoły i Iskra Kochlice. Jest kilka zespołów, które spadły z czwartej ligi, to podniosło ten poziom. Także myślę, że nie mamy co pompować balona, my w co mecz po prostu gramy o zwycięstwo, w rundzie siadamy, liczymy, ile jest tych punktów, gdzie musimy coś poprawić, w którym kierunku dalej idziemy, no i tyle, zobaczymy.
No tak, macie już za sobą mecze właśnie z Konfeksem, z Chojnowianką i z Leksadem. Jeśli chodzi o tych rywali, to kogo, kogo ocenia pan najlepiej po dotychczasowych meczach?
Każdy zespół ma swoje plusy i minusy. E, uważam, że każdy jest bardzo dobrym zespołem i tak naprawdę z Chojnowianką czy z Konfeksem wygraliśmy te spotkania, ale też mogło być w drugą stronę.
No myślę, że myślę, że dzień, jaki, jaki, jak, jak, z jaką formą ten zespół będzie, w jakim składzie się zbierze, myślę, że to będzie decydowało, w jakiej formie jest zespół w danym dniu. Myślę, że licząc Konfeks, Kochlice, Leksad, Chojnowiankę, myślę, że przynajmniej jest pięć zespołów, które będą walczyły o tą, o tą czołówkę, a życie pokaże i boisko pokaże, kto jest, kto jest najlepszy.
Ze mną trener gospodarzy drużyny Leksadu Kościelec, pan Grzegorz Lichwa. Panie trenerze, zwycięstwo, ważne zwycięstwo, natomiast końcówka, mimo wielu waszych sytuacji z wcześniejszych momentów, nerwowa.
No niestety, no to jest właśnie piękno futbolu. No, praktycznie przez trzydzieści minut zespół z Grębocic tak naprawdę zrobił jedną sytuację, po której strzelił bramkę. E, my mieliśmy tych sytuacji bardzo dużo, niestety nie potrafiliśmy tego przekształcić w bramkę. No i przez to się mecz zrobił bardzo nerwowy. No szkoda. Trzeba popracować u nas przede wszystkim nad skutecznością i uważam, że ten wynik sportowy będzie dalej szedł do przodu.
Jeśli chodzi o, o tą drugą połowę, gdzie już była ciut bardziej wyrównana, ale mimo wszystko też mieliście trochę swoich sytuacji, to nam w oczy rzuciło się to, że ci zmiennicy nie do końca, nie do końca wnieśli to, czego może pan by oczekiwał. Czy, czy faktycznie tak było? Czy tylko nam się tak wydawało?
To znaczy też uważam, że z przebiegiem meczu, gdy prowadzimy w spotkaniu, no to zespół drużyny przeciwnej coraz bardziej też daje to z serducha, żeby doprowadzić do wyrównania. Także nie uważam, że zmiennicy zmniejszyli naszą jakość, jeśli chodzi o piłkarstwo, tylko po prostu, no może, nie wiem, kwestia dyspozycji dnia. Ja uważam, że moi zmiennicy są bardzo wartościowi i każdy, który, który wchodzi, uważam, że potrafi dać zmianę jeden do jednego.
Super, to chcieliśmy właśnie usłyszeć. Boki dzisiaj, na, e, zwłaszcza w pierwszej połowie, e, sytuacje e, oskrzydlające i, i mocny początek meczu, to co charakteryzowało was w zeszłym sezonie, teraz, teraz również dało się, dało się zobaczyć.
No tak, moc, mocny początek meczu. Szkoda, że nie udało się tego przypieczętować już w pierwszych trzydziestu minutach, bo uważam, że po pierwszych trzydziestu minutach powinniśmy już prowadzić spokojnie z trzy zero. I tutaj z szacunkiem oczywiście do, do drużyny przeciwnej, no ale sytuacje, które mieliśmy, powinniśmy niestety zamieniać w bramkę, a tego nie zrobiliśmy.
No i jeszcze muszę zapytać o tą waszą wpadkę w tym sezonie jedyną, czyli Sokół Jerzmanowa. Powiem szczerze, że zaskoczył nas mocno ten wynik, który się tutaj wydarzył i to kwestia słabości w tym, w tym dniu, czy, czy, czy Sokół zagrał aż tak dobrze, bo wynik naprawdę wysoki na waszą niekorzyść.
No uważam, że to przede wszystkim też dyspozycja dnia i oczywiście z szacunkiem do Sokoła, bo zagrali tak, że z nami wygrali, ale uważam, że my bardziej ten mecz przegraliśmy niż, niż oni zwyciężyli. No, no fatalnie to wyglądało z naszej strony. Każdy zawodnik, no nie wiem, czy to jakieś po prostu fatum było w tym meczu, no niemoc straszna z naszej strony.
Indywidualne wszystkie pojedynki przegrywaliśmy, gdzie tak uważam, piłkarsko dzisiaj lepszy zespół, no widział pan na boisku, że piłkarsko nie odstawaliśmy w ogóle, a w tamtym meczu, no mówię, dyspozycja uważam po prostu dnia, no i tak to wyszło, nie?
Okej, no i chciałem zapytać jeszcze o faworytów. Po tych sześciu kolejkach wy zrównaliście się punktami ze Spartą i z Konfeksem, macie po piętnaście punktów. W której drużynie pan upatruje najgroźniejszego przeciwnika, jeśli chodzi o, o, o te czołowe miejsca?
Myślę, że Iskra Kochlice bardzo mocnym zespołem jest. To jest tak naprawdę mecz, który wygraliśmy jedną bramką, ale ten mecz mógł pójść w dwie strony tak naprawdę, bo oni też mieli mnóstwo sytuacji, my też mieliśmy dużo sytuacji, ale no kwestia po prostu szczęścia i wygraliśmy ten mecz. E, uważam, że Grębocice będą bardzo mocnym zespołem, też mają duże zaplecze, drugą drużynę, także na pewno to będzie miało znaczenie w kontekście drugiej, przy drugiej, drugiej powiedzmy części gry, gdzie ci zawodnicy zawsze jacyś odpadają, czy to przez kartki, czy przez kontuzję. Kto jeszcze? Tak szczerze powiedziawszy, nie graliśmy z tymi zespołami typu Stal Chocianów, Konfeks Legnica, więc nie chcę się wypowiadać, bo to moim zdaniem jest główny czynnik, gdzie bym mógł ocenić, jak oni wyglądają na naszym tle i jak wyglądają w kontekście innych zespołów. Także na razie się nie chcę wypowiadać na temat Konfeksu i Chojnowa.